Przyczepa Kompas, przyczepa numer cztery. I tak tutaj wygląda w pełni rozłożony namiot. Tak to, taki jest układ tych rurek. Wszystkie, które mają haki, to są rurki poziome. No i tutaj są narożniki. Także namiot cały, ładny, pasowny. No i przyczepka cztery pięć miejsc. Tu mamy dwie kanapy, kuchnia, lodówka, kuchenka gazowa, cztery palniki, ogrzewanie gazowe. No i z tyłu stolik, dwie kanapy, to też się zamienia w układ sypialny. Duże okno panoramiczne. Teraz jest dużo słońca, to sobie możemy zamknąć, żeby nam się przyczepa nie nagrzewała. I z tyłu w tylnej części toaleta kasetowa i taki mini natrysk. Na dole jest brodzik, to się zdejmuje, no i mamy. Tak się prezentuje przyczepka numer cztery, Kompas Korona. Także więcej informacji, dokładne parametry na naszej stronie ekstra przyczepa kropka p l. Można też dzwonić. Numer telefonu sześćset dziewięć pięć osiem osiem sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Także zapraszam. ekstra przyczepa kropka p l. Przyczepy do oglądnięcia w Czechowicach. Pozdrawiam.